Dzień dobry, witam w środę. <laughs> Chyba w środę. Patrzcie, przyleciał taki gołąbek. Jakaś krzyżówka deresia, zaraz wejdę. Tak mi się wydaje, a tutaj mój młody. Jakaś krzyżówka deresia. Nie wiem z czym. Pozycja deresia. I tak lata, nie łapałem go tam. A tu pełno młodzieży. A i ten ciemny dzisiaj przyleciał. Prawdopodobnie jeden z tych moich, co kiedyś mi ten poginęły z odejść. Nie wiem, czy go ktoś przywiózł. W każdym bądź rata i grucha. Jak zostanie, to go sparzę. Może. Czekajcie, z moją ciemną, młodą. Bo mam nadzieję, że ta moja młoda, ciemna to będzie samiczka. No widzicie, podłogę posprzątałem wczoraj. Wczoraj nie, bo wczoraj deszcz padał. I ta podłoga ma tutaj dziury między deskami. Powiem wam, że to jest najlepsze, co mi w tym gołębniku wyszło, bo tymi dziurami ciągnie powietrze od dołu. I jest nie zajebiste, tylko fajne powietrze jest w tym gołębniku. Bo naprawdę świeżutkie od dołu ciągnie, więc górą wylatuje, więc nie ma, słuchajcie, tego przeciągów. Co jeszcze? A, jeszcze ten, że dzisiaj ja jajka, jutro będę jajka wyrzucał, bo dzisiaj mi się nie chce. Już, bo już jest prawie 18, już były ganiane. Tutaj młody masłowy, tu są po tej pasiatej i po żałobniku. Dwa przestrzały ma. Z tej nie ma nic. Ten nie ma nic. I ten nie ma nic. Czyli wyszły, że... O, wylotek na chyba, nie wiem ile, po jednym ma szarym, a drugi wyszedł z przestrzałem i też po jednym szarym. Takie nawet fajne. Wyszli po tej pasiatej. Oczywiście po nich pewnie dzieci będą szły przelociarze koczki, no ale trudno. Tu jest moja młoda ciemna. Chyba będzie samiczka, ona się jest prawie wypierzona. Mógłbym właściwie z tym ciemnym, co przyleciał, to na pewno samiec, bo gruchuje, sparzyć. Rumunka ta młoda, jedna z tych młodych Rumunek koczków, parzy się już z tam wyszwancem koroniatym, one mają jajka. Wyszły też dwa młode wreszcie po tym, po typlerze czarnym i po Rumunce. Takie prawie koczki.
Tutaj makaroniate kosmate mają jajka. Niestety myślałem, że moje mamki zniosą. To bym jeszcze te jajka im podrzucił, bym może z parę koroniatych kosmatych. O, jedno zniosła. To jeszcze mamką podrzucę spod tych koroniatych kosmatych, żebym z jedną parę ich wychował. Może tych młodych, bo wyszły tylko te w pończoszkach, w takich małych kosemkach te dwa. Że jutro jajka powyrzucam, <clears throat> zamienię, słuchajcie, te jajka. Jutro powyrzucam wszystkie jajka i już tylko będzie ganianie, bo buda jest pełna. Do jedzenia jest dużo. A w górze to mało, bo wiadomo, że jak to się nazywa, tych 50 czy 60 młodych zostaje na dachu. Tutaj wyszwance czerwone mają kolejne. Młode czwarte już, bardzo dobra para. Aby ich jastrząb nie złapał w zimę, to będą. Tych młodych jeszcze jest sporo. Tutaj jeszcze dwa rysie, jeden koroniaty, jeden gładki. Tutaj perłowy. Jeszcze tych żałobników wyjdzie sporo. Tutaj. To jest jedno jajko, właściwie zaraz sprawdzimy, może bym wyrzucił od razu. O, już właściwie to będzie się kluło, to mogłoby zostać. No ale tak z grubsza już powyrzucałem te jajka, gdzie było po 5, to już powyrzucałem. Tu się wykluł jeden. Drugie chyba się nie wykluje, to wyrzucę już, bo to wczoraj już się wykluł. Niech będzie jeden. Tutaj też jest jedno, to wyrzucę. Jutro lub pojutrze zobaczę, jak tam z czasem będę stał, to powyrzucam. Zobaczcie, no całe już jest dużo tych gołębi. Na pewno młodych jest dobrze ponad setkę, jak nie ze 120. <clears throat> Będę ich obrączkował, może niedługo, to się jeszcze dokładnie policzy. Samych tych jasnych młodych jest 6 sztuk po pasiatym i po jasnej. Jeszcze mają chyba jajka, ale już im nie dam jajek. Jeszcze <clears throat> chciałem coś wam powiedzieć. Może tu jeszcze czepelki te jedne wychowają. O, co mają? Ja nic nie widzę, za wysoko jest dla mnie. Ciemnego wam pokazywałem. Koczki wam pokazywałem, żałobników jest sporo. Tu następny pasiaty koroniaty wyszedł z wylot na jeden po moich.
Wczoraj dostały na rzęsistka, jak co miesiąc, raz w miesiącu dostają na rzęsistka. Młode, a tak nic więcej już nie dostają. Ten żałobnik to jest duży, nie wiem, czy on będzie latał. Zacznie się ganiać, to coś się wyrzuci. No i właśnie, właściwie to mógłbym miał dwa apele, bo właściwie dużo będzie żałobników pewnie do wydania, co nie będą chciały latać. Fajnie jakby się gdzieś z okolicy trafił, okolic Wołomina jakiś młody hodowca, to ja bym chętnie mu te żałobniki, które nie będą się nadawały do latania, oddał za darmo. A jak wiecie, ja ze sprzedażą gołębi to tak średnio. Ale jakby jakiś, mówię, młody hodowca, to za darmo. Takie żałobniki, które nie chcą latać, to bym chciał, znaczy no chciałbym mieć komu je oddać, no. Tylko to musi być ktoś, kto będzie szanował te gołębie, a nie tak, że ja mu dzisiaj dam, a on za 10 minut puści te gołębie i te gołębie się zmarnują. To jest jedno, a później wam za chwilę powiem drugie. Co do tych jajek, to może jeszcze ze 3 dni poczekam, aż będę miał czas, żeby posprzątać w gniazdach, to wtedy posprzątał im ten, jak to się nazywa? I wtedy posprzątam duki, już jajka powyrzucam, to się nie wykluło, bo tu trochę sprzątania jest, trochę puste są, a niektóre jest. Także to tyle filmów nie było, bo w sobotę robiłem cały dzień, naprawiałem BMW. W niedzielę byłem w pracy wyjątkowo ostatnio. Też wróciłem, jakoś nie miałem ochoty nagrywać, bo także zajęcie było. A dzisiaj trochę luźniej, chociaż też luźniej, a wróciłem dopiero o 17. Dostają teraz karmę ponad tydzień, dieta oczyszczająca. Na dietce są. Po dietce, jak się skończy dieta, jeszcze ze 3 dni, czyli będą dostawać jakieś 10 dni dietę. Zacznę dawać im już. No ten żałobnik jeszcze słabo lata, też go mam na oku, być może go wyrzucę. On nie ma piór w ogonie, zobaczymy. Mam go na oku, bo jak go ganiam, to widzę, że on nie ma siły za bardzo. On jest z tych dużych. Być może też będzie do oddania. I co? A, no i nie było właśnie tego filmu, kiedy nagrać. Dlatego jest dzisiaj.
No i dobra, co, nie będę chyba przedłużał dzisiaj. Tyle wam nagram, że wszystko ok. Zaczynamy powoli sprzątać, bo młodych już jest sporo. Będzie co ganiać, będzie co selekcję robić. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do weekendu. W weekend coś nagramy.